Witajcie na kanale Wąski Tor T V. A dzisiaj o stu siedemdziesięcioleciu Górnośląskich Kolei Wąskotorowych. W zeszłym roku Górnośląskie Koleje Wąskotorowe miały swoje sto siedemdziesiąte urodziny. Z tej okazji postanowiono zorganizować w tym roku obchody jubileuszu. Obchody odbędą się piątego i szóstego października. Przewidywane atrakcje to między innymi zwiedzanie z przewodnikiem, lokomotywa od spodu, Izba Tradycji, drezyna ręczna, industrialny plac zabaw, dmuchane szaleństwo, kolejowe ratownictwo techniczne, symulator N pięćdziesiąt siedem oraz parada lokomotyw. Kolej kursuje na dwudziestojednokilometrowym odcinku z Bytomia do Tarnowskich Gór i Miasteczka Śląskiego. Więcej informacji znajdziecie na stronie s g k w kropka e u. Jeżeli film Ci się spodobał, polub ten film i zasubskrybuj mój kanał.